Dzień dobry, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu Q&A, ale nie jest to taki zwykły odcinek, ponieważ dzisiejszy odcinek jest wigilijnym odcinkiem Q&A, w związku z czym nie będziemy sobie odpowiadali, jak to zwyczajowo miało miejsce, na pytania, które pojawiły się przy okazji poprzedniego odcinka z tej serii, ale odpowiemy sobie na pytania, które podpowiedziało samo życie przez cały ten rok i przez cały sezon. Czyli porozmawiamy sobie o najlepszych, najgorszych, najciekawszych i wszystkich innych momentach, rowerach i rowerowych wydarzeniach, które się w mijającym roku na kanale i w moim rowerowym życiu działy. Natomiast póki jesteśmy tutaj jeszcze razem, póki nie zdążyliście się rozłączyć, ponieważ na przykład nie interesuje Was cykl Q&A, to ja chciałem Wam wszystkim bardzo serdecznie podziękować za to, że ze mną cały ten rok byliście, że byliście tutaj, byliście też na drugim kanale, czyli byliście na bikeshow.cc oraz chciałem Wam podziękować, że generalnie pchacie to wszystko do przodu. Jesteście bardzo aktywni tutaj, jesteście aktywni przy różnych akcjach, które robię. Fajnie, że w tym roku pojawialiście się na Coffee Ride'ach. Fajnie, że kupiliście nasze kalendarze. Zaskoczyliście mnie popularnością bike showowych koszulek, których zostało zamówionych ponad 30 kilka, co mnie naprawdę bardzo, bardzo mocno zaskoczyło, więc bardzo, bardzo Wam dziękuję za to, że pomagacie to wszystko do przodu pchać. Cieszę się, że jest coraz więcej okazji ku temu, żeby się z Wami spotykać, że możemy się spotykać na Coffee Ride'ach, które odbyły się już w tym roku dwa i bardzo fajnie, że możemy też się spotykać na naszych wyjazdach rowerowych, gdzie też coraz częściej i coraz więcej spośród Was zabieram w różne fajne miejsca rowerowej Europy. Więc bardzo Wam dziękuję i chciałem Wam wszystkim serdecznie życzyć zdrowych, spokojnych, radosnych świąt. Odpocznijcie, pamiętajcie, że święta to wcale nie jest czas, który z jednej strony zawsze musicie spędzić przy stole, tylko i wyłącznie jedząc bez pamięci, a z drugiej strony to też nie jest czas, w którym koniecznie musicie jeździć na rowerze, jeżeli tylko takiej ochoty nie macie. Więc tak naprawdę to od nas zależy, co nam sprawia przyjemność. Ważne, żeby z tych świąt wynieść jak najwięcej rodzinnie, żeby jak najwięcej odpocząć, jak najwięcej naładować energii, która pozwoli potem nam przeżyć resztę zimy i wejść w nowy rok naprawdę z pozytywnym podejściem do wszystkiego, co nas czeka. I tego Wam tak naprawdę życzę. Czy to zrobicie rowerowo, czy to zrobicie bez rowerów, to po prostu mam nadzieję, że te święta będą dla Was, dla mnie udane, radosne, rodzinne i takie, jak zawsze byśmy sobie tego chcieli i życzyli. Więc tego wszystkiego Wam życzę, a my póki co przechodzimy do jeszcze odrobiny rowerowych wrażeń, zanim zasiądziemy do wigilijnej wieczerzy, czyli Q&A, wydanie wigilijne.
Miało być rowerowo, miało być naj, więc zaczniemy sobie od tego, co moim zdaniem było najważniejszym momentem mijającego roku. No dla mnie zdecydowanie najważniejszym momentem mijającego roku było odpalenie kanału drugiego, czyli Bike Show CC i ogólnie pewnie dla wielu osób to jest po prostu nowy kanał, który w jakiś tam sposób po raz kolejny traktuje na rowerach, a dla mnie to jest część dużo większego i bardziej skomplikowanego procesu, bo rok temu, ponad rok temu, bo na wiosnę 2018 roku pojawiły się na kanale Dobre Rowery pierwsze vlogi. Cykl, który kompletnie nie wiedziałem, jak się przyjmie, nie wiedziałem, czy Wam się spodoba, nie wiedziałem, jak się będzie rozwijał. On w jakiś taki naturalny sposób szedł do przodu, otwierał mnie na różne pomysły, otwierał mnie na nowych ludzi, pokazywał mi różne ciekawe akcje i z czasem się rozwijał, bo z czasem vlogi zaczęły mieć jakąś swoją określoną konwencję, mnóstwo mnie nauczył, jeżeli chodzi o montaż filmów, kręcenie filmów, nauczył mnie niesamowicie dużo, jeżeli chodzi o konsekwencje i taką ciągłość działania, bo pamiętam, jak na którymś wyjeździe rowerowym postawiłem sobie jako taki naprawdę honorowy punkt, że będę codziennie nagrywał, codziennie wieczorem montował film, tak żeby następnego dnia on już był na kanale, żebyście mogli go sobie obejrzeć. To wymagało naprawdę bardzo dużo, jeżeli chodzi o wyćwiczenie systematyczności, zarówno w nagrywaniu, jak i w montażu, ale zaczęło to działać. Zaczęło mi to sprawiać przyjemność, co jest bardzo ważne, bo były takie wyjazdy, gdzie potrafiłem w tydzień wrzucić 5-6 filmów. Kiedy ja na nie patrzę po czasie, to wiele rzeczy mi się w tych filmach nie podoba, wiele rzeczy uważam, że było zrobionych po prostu źle. Ja się ciągle uczę i ciągle się uczyłem, natomiast jestem bardzo zadowolony z tego, że to powstawało i dalej mi to dawało przyjemność, czyli ani raz nie było tak, że vlogi mnie męczyły. Wiem, że vlogi miały bardzo dużo swoich zwolenników, części osób też się nie podobały i to wszystko też wyewoluowało w taką stronę, w której stwierdziłem, że ponieważ kanał Dobre Rowery jest takim kanałem ogólnorowerowym, tutaj przede wszystkim jednak mówimy sobie o recenzjach rowerów, testów rowerów z różnych przedziałów cenowych, bo moje założenie, kiedy ten kanał powstawał, było takie, że to ma być kanał, w którym nie będzie tylko bardzo drogich rowerów, z drugiej strony nie będzie tylko jakichś podstawowych modeli rowerów, że ma być trochę wszystkiego, ale z takiego zdroworozsądkowego punktu widzenia. Czyli nie będziemy tutaj siedzieli sobie nadęci i mówili o tym, że tylko drogie rowery są dobre, albo z drugiej strony nie będziemy siedzieli i kleli na wszystko, co kosztuje więcej niż 5000 zł, bo to jest dla zarobasów i za tyle to ja mam samochód. Zawsze chciałem, żeby było po prostu normalnie na tym kanale. Myślę, że ten kanał taki jest. Natomiast vlogi miały swój szalony humor, nie każdemu mogły odpowiadać. Były czymś takim, czym nie chciałem po czasie po prostu wszystkich przytłaczać, że ten kanał jednak miał pozostać bardziej merytoryczny. No i tak pojawił się pomysł na otworzenie drugiego kanału, na stworzenie Bike Show, co mi chodziło już po głowie bardzo długo, bo prawda jest taka, że sama nazwa i strona i witryna internetowa zostały wykupione i zastrzeżone bodajże późną jesienią 2018 roku, więc to nie jest tak, że Bike Show CC urodziło się w tydzień, to powstało troszkę wcześniej, tylko przez długi czas nie wiedziałem jeszcze, jak to spiąć, kiedy to odpalić, co tu do końca ma być i cały ten rok, czyli 2019 rok, był dla mnie takim w zasadzie do połowy roku, czyli do czasu, w którym go odpaliłem w sierpniu, był dla mnie sposobem na budowanie pomysłu na ten kanał, co ma się na nim znaleźć. Wiadomo było, że będą tam vlogi, ale vlogi to by było za mało, więc tak naprawdę po prostu Rozwijałem różne pomysły, dołączałem je, no i udało się w sierpniu przy okazji Tour de France udało się odpalić nowy kanał, który przyjęliście, myślę, że bardzo ciepło. W wielu, wielu aspektach zaskoczyło mnie to, jak pozytywnie ten kanał został przyjęty i zaskoczyło mnie to, do jak różnych kręgów i miejsc już mnie ten kanał zaprowadził z różnymi ciekawymi pomysłami i jakie otworzył perspektywy, to zobaczycie w przyszłym roku, bo myślę, że kanał zapowiada się naprawdę bardzo, bardzo ciekawie. Fajnie, że mam na niego coraz to nowe pomysły i to wszystko zaczyna się w jakąś konkretną całość przeplatać. Z czasem będzie na nim pewnie jeszcze więcej Tomka Marczyńskiego, który naprawdę był aktywnym uczestnikiem powstawania tego kanału. Był osobą, która bardzo mocno mnie mobilizowała, żeby ten kanał powstał. Ja pamiętam, jak z Tomkiem, kiedy dojeżdżaliśmy w czerwcu na ustawce na Coffee Ride Sudal w Cząstkowie Mazowieckim, jechaliśmy z Tomkiem przez półtorej godziny sami na rowerach i właśnie tam w Cząstkowie Mazowieckim bardzo mocno Tomek mnie mobilizował do tego, żeby ten kanał powstał. Powstał. Tomka będzie z czasem coraz więcej. Myślę, że takich tematów związanych z różnymi kolarzami, mniej lub bardziej znanymi, zdecydowanie więcej wiedzącymi o kolarstwie niż ja i więcej niż przeciętny człowiek. Na pewno będzie więcej, więc jeżeli to też Was tam interesuje, to również to znajdziecie. Na pewno dla mnie to był najważniejszy moment tego roku. Mam nadzieję, że za rok, 2, 3, 4, 5, 10 lat będę mógł powiedzieć, że to był w ogóle bardzo, bardzo ważny moment w moim rowerowym życiu i że kiedyś tak naprawdę zarówno Dobre Rowery, jak i Bike Show będą się przeplatały w takie poczucie rowerowego spełnienia, jeżeli chodzi o moją medialną aktywność. Więc na pewno najważniejszy moment w roku bikeshow.cc. Idziemy dalej, czyli najlepszy rower, na którym jeździłem, który testowałem w tym roku. Trochę tego było, były rowery bardzo, bardzo, bardzo różne. Były rowery z jednej strony niedrogie, a dziwne, a z drugiej strony bardzo drogie i zupełnie niedziwne, z drugiej strony bardzo drogie i powiedziałbym takie ekwilibrystyczne, jeżeli chodzi o rowerowy świat. Jeżeli popatrzycie na rowery testowane tutaj na Dobre Rowery i na rowery testowane na Bike Show, to naprawdę jest tego bardzo dużo. Z takich bardzo drogich rowerów to na pewno w tym roku pojawiło się Basso Diamante, pojawił się Look 795, Blade RS, co się pojawiło? Pojawił się NS Bike Synonim. Z rowerów, które przewinęły się jeszcze przez moje rowerowe życie, a niekoniecznie było je widać tutaj, no to oczywiście moje Rondo, które na pewno wiele osób też potraktowało jako rower bez wątpienia dziwny i oryginalny. I było trochę rowerów, które właśnie niestety nie mogły się na kanale pokazać, czego żałuję, bo to były jeszcze rowery związane z moją działalnością w Bike Worldzie. Natomiast faktycznie tych pięknych rowerów trochę się przewinęło. Natomiast ciężko jest stwierdzić, który był rowerem najlepszym, na którym w tym roku jeździłem. Paradoksalnie, kiedy sobie spisałem te wszystkie rowery i wymieniłem je, to wyszło mi na to, że rowery, które mi dały w tym roku najwięcej frajdy, to nie były bynajmniej rowery najdroższe. Pewnie wiele osób, które teraz próbuje sobie odpowiedzieć na to pytanie za mnie, podejrzewa, że Wspomnę jako o tym najlepszym rowerze o NS-ie Synonimie, bo dużo mówiłem Wam o tym, że jest to rower, na który bardzo długo czekałem, bo był to rower, który w pewien sposób spełniał moje rowerowe marzenie o lekkim, dynamicznym fullu z małym skokiem, ale z agresywną geometrią, ale po przygodzie z Synonimem powiem Wam, że nie powalił mnie aż tak na kolana, bo jeżeli mówimy o najlepszym rowerze dla mnie, to musicie pamiętać, że to jest coś, jest to kategoria, która łączy takie cechy jak przyjemność estetyczna, możliwości, które rower daje podczas jazdy i trzeci punkt to jest chęć do jazdy na danym rowerze. Czyli dla mnie rower idealnie najlepszy byłby takim rowerem, na którym z przyjemnością patrzył, który dałby mi poczucie, że robię coś, czego wcześniej nie mogłem robić, czyli w sensie rozwinąłem się kolarsko, a z drugiej strony byłby to rower, który w sytuacji, w której miałbym w domu 5 innych, byłby cały czas przeze mnie wybierany jako rower, na którym będę jeździł. I dlatego Synonim tutaj nie wygrywa, ponieważ w czasie, kiedy Synonim stał w domu, to zdarzało mi się brać inny rower. I to często nie było tak, że był to rower szosowy, tylko zdarzyło mi się na przykład wziąć gravela, żeby sobie pojeździć po jakimś szutrze, a nie brałem roweru, który też teoretycznie do tego by się nadawał. Po prostu Synonim do tego, co zwykle jeżdżę i co mi ostatnio sprawia najwięcej przyjemności, był rowerem, który był troszeczkę nad wyraz, tak bym powiedział. Czyli wolałem na co dzień pewne trasy, pewne miejsca zwiedzać na rowerze, który aż tak bardzo tego nie ułatwiał po to, żeby po prostu mieć więcej przyjemności z wyzwania. Więc Synonim nie wygrywa w tym rankingu. Natomiast w rankingu najlepszego roweru, na którym jeździłem w tym roku, jest mój singiel, czyli Loka Bikes. Wiem, że wiele osób teraz się będzie śmiało, ale to miało być bardzo subiektywne poczucie i Loka wygrywa dlatego, że uważam, że dała mi najwięcej, jeżeli chodzi o rozwój techniczny, bo pojeździłem sobie po jakichś przełajowych krzakach na tym rowerze, zjeździłem mnóstwo pięknych tras gravelowych w Wielkopolsce. Wróciłem do jazdy na rowerze na co dzień. Przez długi czas mi się nie chciało jeździć rowerem po mieście, jeździłem głównie skuterem, a dzięki Loce, dzięki temu, jak ten rower jest nieskomplikowany, a z drugiej strony fajny i wygodny, praktycznie cały czas jeżdżę, różne sprawy sobie załatwiam na tym rowerze, równocześnie mając to poczucie, że mogę wrócić do domu, przebrać ciuchy, przebrać buty i jechać tym rowerem na jakieś swoje ulubione trasy. Mnóstwo fajnych tras na tym rowerze przejechałem, ani raz mnie nie zawiódł, co też jest bardzo ważne, co z drugiej strony wcale nie jest dziwne, bo jest bardzo, bardzo prostym single speedem. Zdarzyło mi się właśnie ustawkę w Cząstkowie Mazowieckim przejechać ze średnią ponad 33 na godzinę chyba, goniąc różne grupy ludzi z kamerą. Zdarzyło mi się jeździć po szutrze, zdarzyło mi się jeździć po mieście, zdarzyło mi się robić trasy, gdzie klepałem mi po 600 metrów przewyższenia na 50 kilometrach. Wiem, że to nie wygląda imponująco, ale mówimy o rowerze z jednym biegiem i przełożeniem 50 do 14, więc to wymagało ode mnie, żeby trochę się zmęczyć, trochę się spocić, więc Loka u mnie wygrywa, bo jest jedynym rowerem, który w tym momencie na koniec roku absolutnie zostaje i którego bym się nie pozbył.
Mam też rondo w tym momencie, Herta CF2 i Hert będzie przebudowywany, bo na zimę zmieniam frameset po to, żeby na wyjazdy rowerowe w styczniu, lutym, marcu, w kwietniu mieć rower, który będzie prostszy, mniej skomplikowany i mniej podatny na różne potencjalne wypadkowo-serwisowe przygody. Więc ten rower u mnie w tej kategorii nie wygrał. Jaka jest pozytywna puenta z tego, że u mnie najlepszym rowerem w tym roku jest Loka? To, że gorąco Was wszystkich zachęcam do tego, żeby szukać swojej rowerowej drogi, bo często jest tak, że ten najlepszy, najfajniejszy rower, który da nam najwięcej frajdy, nie jest ani najdroższy, ani najpiękniejszy, ani najbardziej wypasiony. To jest po prostu rower, który jest najbardziej przemyślany i najbardziej dopasowany do naszego stylu jazdy. Więc być może w Waszym życiu to będzie rower crossowy, u kogoś to będzie zjazdówka, u kogoś innego mega prosta szosa. Nie ma żadnej reguły, to po prostu musi być rower, na który zawsze patrzycie z przyjemnością i zawsze chce Wam się na niego wsiąść i jazda na nim zawsze daje Wam dużo, dużo frajdy, a jaki to będzie rower, to już zależy wyłącznie od Was, bo każdy z nas jest inny, każdy ma troszeczkę inne rowerowe gusta. Jak już był rower najlepszy, to pewnie przydałoby się, żeby był rower najgorszy. I to jest bardzo ciężka kategoria, bo wiem, że ona wzbudzi najwięcej kontrowersji w tym roku i w tego typu podsumowaniu, ponieważ trzeba zaznaczyć jedną rzecz, że rower najgorszy, tak jak i rower najlepszy, jest rowerem maksymalnie subiektywnym, czyli nie będę tutaj robił takiego podsumowania obiektywnego, że rowerem, który był najdroższy, najcięższy i najgorzej jeździł, był rower taki, bo to można wywnioskować w łatwy sposób z poszczególnych recenzji. Natomiast jeżeli chodzi o rower najgorszy, to chciałbym powiedzieć o rowerze, który w największym stopniu mnie rozczarował w takim sensie, że najbardziej mnie ograniczał albo spostrzeżenia i oczekiwania wobec niego najbardziej się rozminęły z moimi potrzebami. I tutaj tak naprawdę jest bardzo ciekawy temat, ponieważ w mojej kategorii rowerów, które są bardzo wysoko na liście rowerów, na których mi się dobrze jeździło w tym roku, jest na przykład Marin Nicasio 2. Rower, który wcale nie jest drogi, bo kosztuje około 4000 z lekką górką. Wcale nie był wypasiony, był rowerem na stalowej ramie i na Shimano Tiagra bodajże, a na którym mi się jeździło świetnie, bardzo mi pasował i było bardzo, bardzo fajnie i naprawdę bardzo trudno by się było z tym rowerem rozstać, świetnie mi się na nim jeździło. A z drugiej strony przyszedł jesienią rower, który był bardzo niedawno, czyli Marin Gestalt X11, który wydawało mi się, że będzie po prostu, wspominając Nicasio, to będzie po prostu efekt wow murowany, że na Gestalcie będzie mi się po prostu jeździło rewelacyjnie, że ta sztyca regulowana i w ogóle wszystkie bajery będzie super, a w praktyce zrobiłem test tego roweru z obowiązku i potem nie chciało mi się na nim dłużej jeździć. I kompletnie do teraz nie jestem w stanie powiedzieć, czemu tak jest. Rower jest dalej ze mną, jeszcze się do niego czasami przystawiam, żeby sobie na nim pojeździć, ale jest w tym rowerze coś tak dziwnego, że po prostu nie mogę się kompletnie z nim zrozumieć. Nie wiem, rozmiar jest dobry, to jest 56, wszystko sprawia wrażenie, że jest odpowiednie, a mam poczucie takiej niepasującej do moich preferencji pozycji jadąc na tym rowerze, że po prostu nie jestem w stanie się przekonać do jakiejś szybszej, bardziej agresywnej jazdy na nim i dochodzi do sytuacji, w której mam w domu Gestalta na Rivalu, na sztycy regulowanej, na hydraulice, a ja po krakowskim Lasku Wolskim jeżdżę na loce z jednym biegiem, i ledwo hamującymi hamulcami szczękowymi, bo mam poczucie, że mnie to bardziej bawi. Więc naprawdę niesamowita sytuacja pod tym kątem, że pokazuje nam, że te wybory obiektywnie najlepszy i najgorszy rower są zupełnie pozbawione jakiegokolwiek sensu, bo każdy z nas tak naprawdę, jeżeli chodzi o swoje ostateczne wybory, jest po prostu subiektywny, więc zupełnie nie jest w stanie innym odpowiedzieć na pytanie, co będzie dla nich najgorsze albo najlepsze. Zawsze zostajemy na końcu sami z tą naszą oceną. Są pewne rzeczy, którymi możemy się kierować znając czyjeś gusta, jeżeli wiemy, że nasze są bardzo podobne albo bardzo przeciwne, no to mniej więcej możemy się tym zasugerować, więc ja też zawsze podkreślam to, żebyście znali mniej więcej, jakie są moje preferencje rowerowe, bo potem jeżeli już oceniamy jakiś rower i przychodzi do ostatecznego podsumowania tego roweru, to znając moje preferencje przynajmniej wiecie, skąd się może brać moja ocena. Natomiast pamiętajcie o tym zawsze, że uważam, że każdy kupując nowy rower powinien mieć okazję przejechać się na nim albo zaczerpnąć informacji z kilku różnych źródeł, żeby mieć jak najbardziej obiektywny ogląd sytuacji. Kolejny naj to najlepszy wyjazd rowerowy, na którym byłem w tym roku. Było ich sporo, bo w tym roku odwiedziliśmy od stycznia patrząc Hiszpanię i Kalpę, potem w lutym Gran Canarię, w marcu i kwietniu to była dwa razy Chorwacja, potem były Włochy i Giro d'Italia, potem były Alpy w wakacje po raz pierwszy, potem były Alpy na Tour de France po raz drugi, a potem był Neapol, no i potem był jeszcze Tajwan, ale Tajwan był wyjazdem najmniej rowerowym. Jeżeli chodzi o te wyjazdy, bardzo trudno jest mi wskazać wyjazd, który byłby najlepszy, bo na wyjazd zawsze mają wpływ trzy czynniki. Pierwszym jest ogólne miejsce i wrażenia z tego miejsca, drugim na pewno są ludzie, którzy na danym wyjeździe byli i trzecim czynnikiem na pewno też jest pogoda i to, co sprawia, że zapamiętujemy pewne miejsce z rowerowych względów, no bo jeżeli nawet byśmy z najlepszą ekipą pojechali w piękne miejsce, ale cały czas lało, no to trudno będzie urok tego miejsca docenić. I w tym roku, jeżeli chodzi o najfajniejszy wyjazd, moim zdaniem, taki, który był naprawdę najlepszy, jeżeli chodzi o trasy, wrażenia z jazdy i w sumie też ludzi, to wygrywa chyba wyjazd na Giro d'Italia z wielu, bardzo wielu względów. Byłem pierwszy raz w tym rejonie, bo byliśmy niedaleko Vittorio Veneto we Włoszech. Byliśmy na samej końcówce Giro. Trafiliśmy na niesamowite miejsce, jeżeli chodzi o zakwaterowanie. Po prostu z przepysznym jedzeniem, które miało być tylko śniadaniami, a przerodziło się po prostu w całodzienną ucztę i stół zastawiony ciastami, wędlinami, serami przez cały dzień, plus genialne prosecco z pobliskiej winnicy właśnie w Combai. Więc naprawdę świetna ekipa. Pozdrawiam wszystkich, którzy na tym wyjeździe byli, bo naprawdę bawiłem się świetnie. Myślę, że wszyscy czuli się chyba jak na najlepszych wakacjach swojego rowerowego życia.
Przepiękna pogoda, świetne etapy Giro, na których kibicowaliśmy. Mieliśmy kibicować na jednym, na tym ostatnim etapie górskim. W praktyce kibicowaliśmy na dwóch etapach i było po prostu fenomenalnie. Naprawdę świetny dzień, super ludzie, fajna walka zawodników na trasie i coś po prostu niezapomnianego. Dodatkowo podjazd na Monte Grappa, naprawdę przepiękny, przepiękny podjazd, który zaliczyliśmy też na tym wyjeździe i ten wyjazd chyba zapadł mi w pamięć najlepiej, dlatego też jestem bardzo, bardzo szczęśliwy z tego powodu, że w tym roku znowu jedziemy na Giro, tym razem zupełnie inny rejon Włoch. Tym razem będziemy bardzo blisko rejonu, w którym byliśmy na Tour de France w tym roku. Będziemy stacjonowali praktycznie w Turynie i z Turynu będziemy wyskakiwali na poszczególne etapy kończące górską rywalizację Giro 2020. Oczywiście ja Was zachęcam gorąco do tego, żebyście na ten wyjazd z nami wyjechali. Na mjprotour.com możecie znaleźć szczegóły dotyczące naszych rowerowych wyjazdów. Wyścigi. Najlepszy wyścig w tym roku. Nie mówię o wyścigach, w których startowałem, bo w wyścigach nie startuję, chociaż wszystko wskazuje na to, że jeszcze może przed końcem roku uda mi się w jakichś przełajach przynajmniej wystartować, ale od 2 lat przynajmniej w ogóle się nie ścigam, bo jestem chyba na to za stary i mam za dużo wyobraźni, tak bym powiedział. No, może też powiedzieć dlatego, że jestem za słaby i po prostu nie trenuję pod ściganie się, ale wyścigi jakoś mnie do siebie nie przekonały. W wielu sytuacjach jeżdżę pewnie wolniej niż bym mógł, bo wydaje mi się, że szkoda mi życia i za dużo widziałem w czasie, kiedy się jeszcze ścigałem, w takim sensie, że nawet przez ten ostatni sezon, kiedy coś tam jeszcze gdzieś próbowałem czasami się pościgać, czyli w 2017 roku, to za dużo widziałem połamanych ram, połamanych obojczyków i po prostu uznałem, że to nie tędy dla mnie droga i wolę sobie jeździć z aparatem i z kamerą i nagrywać. Oczywiście nie uważam, że to jest lepsze albo że mam jakikolwiek problem z wyścigami, po prostu jakoś do mnie to zupełnie nie trafiło. Więc jeżeli mówimy o wyścigach, to z mojej strony porozmawiamy sobie o wyścigach, na których kibicowałem, na których byłem. W tym roku było to właśnie Tour de France, było to Giro d'Italia i było to Tour de Pologne, które siłą rzeczy też miało się wiązać z bardzo ważnym wydarzeniem, czyli z początkiem kanału bikeshow.cc i kilku różnych akcjach, które były zaplanowane z teamem Lotto Soudala. Niestety przez tragiczną śmierć Björga Lambrechta wyszło jak wyszło z tym wyścigiem. Więc jeżeli chodzi o najfajniejszy wyścig w tym roku, sytuacja jest trudna, bo rozstrzygamy między Giro a Tour de France i dużo by wskazywało na to, żeby powiedzieć, że był to Tour de France, bo jeżeli widzieliście, no to po pierwsze podczas Tour de France pierwszy odcinek na kanale bikeshow.cc, po drugie na Tour de France zrobiłem podjazd moich marzeń, czyli wyjechałem na Finestrę. To było moim absolutnym marzeniem zrobić ten genialny, trudny, szutrowy podjazd. Do tego fenomenalna pogoda podczas tego dnia. Ostatni vlog na kanale dobrerowery.pl, to jest Finestre. Jeżeli tego nie widzieliście, po prostu sobie obejrzyjcie ten filmik, bo jest on tutaj dalej na kanale. Nie będę Wam nic więcej mówił, ale to było spełnienie rowerowych marzeń o Alpach. Zawsze chciałem taki podjazd w takich warunkach, z taką pogodą, z taką ekipą podjechać, więc coś naprawdę niesamowitego. W dodatku przecież fenomenalny etap, na którym kibicowaliśmy, czyli na Col du Galibier, czyli słynny Beefeaters Bend, czyli impreza z człowiekiem bananem. Chyba najlepsza impreza, na jakiej w życiu absolutnie byłem. W takim sensie nie tylko sportowym, tylko w ogóle impreza, bo to były po prostu 4 czy 5 godzin ciężkiej imprezy z winem na zakręcie pośrodku Alp, przy przepięknym, słonecznym dniu, bezchmurnym niebie i po prostu z setkami innych fajnych ludzi, akcje z robieniem węża, z wiosłowaniem na ziemi, no, co ja będę mówił. Widzieliście pewnie na Eurosporcie 1000 razy, co tam się działo. Widzieliście pewnie też mnie, Maćka, widzieliście człowieka banana, czyli Ryśka, bo znaleźliśmy się w tej transmisji niejednokrotnie. Rysiek został bohaterem w ogóle Łotsu w stroju banana, więc naprawdę fenomenalny wyjazd. W ogóle na tym wyjeździe na Tour de France były przepiękne etapy, świetna pogoda, też bardzo, bardzo ładne miejsce. Ale jak mam dalej wskazać swój ulubiony wyścig, to będzie to Giro. I w tym roku też <clears throat> Giro wygrywa, bo jest inna atmosfera. Ja po prostu wolę Włochy od Francji, mimo tego, że Tour de France jest absolutnie największym wyścigiem kolarskiego świata, ma zupełnie inną skalę, widać, że ma zupełnie inne finanse niż Giro, co widać choćby po kolumnie reklamowej, to jednak przez to, że jest takie wielkie, to jest też bardziej uporządkowane, troszeczkę mniej pozostawia miejsca na taką wolność i swobodę, mimo tego, że naprawdę w tym roku chociażby te imprezy, na których byliśmy na etapach, były naprawdę dobre, to jednak na Giro jest coś innego i ciężko to opisać, ale ja będę wspominał chyba dłużej to, co się działo w tym roku na Giro, nasze kibicowanie z papieżem i tym podobne akcje, które naprawdę były niesamowite i bardzo się cieszę, że w przyszłym roku wracamy na to Giro, bo zobaczymy, może Tour de France w końcu mnie zaskoczy. W przyszłym roku jest też opcja, chcemy jechać po raz pierwszy na Vueltę, żeby zobaczyć, jak się kibicuje na Vuelcie. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Czy jedziemy na pewno na etapy, które są w Pirenejach. Natomiast czy Vuelta podbije moje serce? Tego nie wiem. Póki co Giro jest absolutnie numerem 1 i w tym roku zdecydowanie wygrało. Był najlepszy rower, był najgorszy, najbardziej rozczarowujący rower, był najważniejszy moment tego roku, był najciekawszy wyjazd i był najciekawszy wyścig, na którym byłem. Czy teraz powinien być najgorszy wyjazd? Takiego chyba nie będzie, bo uważam, że wszystkie były naprawdę dobre. Żaden mnie naprawdę nie rozczarował. Nawet takie wyjazdy, które miały ciężką pogodę, bo byliśmy w tym roku w Chorwacji dwa terminy. Najpierw byliśmy przez tydzień, była po prostu przepiękna lampa i w ogóle plaża i super, podczas gdy drugi tydzień według prognozy był praktycznie cały czas deszczowy i tak się udało trochę dni jazdy z tego odzyskać, a potem był to chyba najbardziej YouTube'owy wyjazd w historii naszych wyjazdów, bo było praktycznie, znaczy w ogóle na naszych wyjazdach 3/4 ludzi z YouTube'a, ale tym razem naprawdę na tym drugim wyjeździe zebrało się chyba 10 osób, które stworzyły naprawdę bardzo, bardzo fajną atmosferę, mimo pogody pozwoliły przetrwać ten wyjazd. Potrafiły też pokazać, że można się cieszyć jazdą w różnych warunkach pogodowych i że można z tego mieć naprawdę bardzo, bardzo dużo przyjemności, więc to było bardzo, bardzo fajne, więc nie jestem w stanie wskazać żadnego najgorszego wyjazdu. Wszystkie były fajne, niektóre były trochę lepsze niż inne, ale żaden bez wątpienia nie był najgorszy, więc tak bym ten temat zakończył. Jak teraz tak sobie z Wami rozmawiam, to przychodzi mi do głowy mnóstwo jeszcze fajnych kategorii, które mógłbym w tym roku podsumować, od najlepszych akcesoriów po najlepsze ciuchy. I nie wiem, chyba zrobimy sobie to po prostu jeszcze w kolejnym odcinku, czyli przed końcem nowego roku pójdziemy, przed końcem starego roku zrobimy sobie jeszcze odcinek z drobnicą, czyli porozmawiamy sobie o najfajniejszych akcesoriach i tego typu rzeczach, które mi najbardziej się spodobały. A póki co będziemy kończyć, bo Was pewnie już w domu gonią do wigilijnego stołu albo do jakichś ostatnich porządków, czy zakupów, czy tym podobnych tematów, więc póki co zakończymy sobie. Ja Wam, tak jak mówiłem, życzę zdrowych, spokojnych, radosnych świąt. No i jakby znajdziecie chwilę przez ten okres najbliższy tych wolnych dni, to czasami zajrzyjcie czy tutaj, czy na Bike Show, bo coś się będzie działo. Mam nadzieję, że regularnie jeszcze jakieś filmiki będą się pojawiały i będziemy sobie podsumowywać ten mijający, bardzo, bardzo ciekawy okres. Sorry, taki spontaniczny odcinek, jeżeli było w nim za dużo chaosu, ale naprawdę jak sobie teraz siedzę i myślę o tym roku, to naprawdę dużo się w mojej głowie dzieje i faktycznie będzie to wymagało trochę więcej czasu, żeby to wszystko podsumować. Dzięki jeszcze raz za uwagę, do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć!